Jaka jest rola duszy na ziemi? Jaki jest cel duszy na ziemi? Hm. Choćby nie wiem, jak ludzie mówili o tym, żeby po prostu być, niczego nie chcieć, e, tylko zanurzyć się w sobie i, i po prostu być. Choćby nie wiem, ile ludzi mówiło o tym w pięknych słowach, że e, żeby nie mieć żadnych oczekiwań i e, do niczego się nie przywiązywać, niczego nie chcieć, niczego nie pragnąć i zamknąć się jakby na ten zewnętrzny świat, nie, nie być w zewnętrznym świecie. Hm. To moja dusza zawsze mi podpowiada, że ona tutaj przyszła e, właśnie, żeby doświadczać i to jest główne jej zadanie. Jako manifestator, jest takie słowo, nie wiem, jako twórca, e, <clears throat> twórca materii. Dusza przyszła tutaj po to, aby ideę, czyli płynącą od nieba jakby e, tą energię przekuwać w materię, w doświadczenie. Tu na ziemi to, to, to jest taki plac zabaw. I dla niej to, co mówią ludzie o tym po prostu byciu i a, pozbywaniu się chcieństwa, takiego w sensie czegokolwiek na zewnątrz, to jest niedorzeczność. Moja dusza mi mówi, że to jest trochę tak, jakby ktoś ją wpuścił na plac zabaw i powiedział: nie chciej żadnej z tych zabawek, nie chciej e, na niczym się bujać, po prostu siedź tutaj, bądź w sobie i, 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 i nie chciej niczego. <laughs> E, fruwaj, jakby wracaj do tego nieba, z którego przychodzisz, czyli, czyli do tej przestrzeni, gdzie jest ocean nicości, a jednocześnie wszystkiego, czyli tak naprawdę przestrzeń idei, e, które mogą się zmaterializować, ale się niekoniecznie materializują, albo właśnie, że się nie materializują. Ta przestrzeń duszy, z której pochodzimy, czyli ta przestrzeń idei, pomysłów i wszystkiego, co może nastąpić, a to jest przestrzeń, w której mamy owszem bank idei, ale nie przekutych w materię, czyli niezrealizowanych. I dla duszy pływanie w, tych, w tej przestrzeni i ten bezmiar i ta ponadczasowość i, i ta błogość, która tam jest, jest dniem powszednim, to jest jej codzienność, ale nie po to ona jest na ziemi.
Bo ona tam wróci, ona stamtąd pochodzi, ona zawsze tam może być, ale nie po to, oczywiście mówię to ze swojej perspektywy, nie po to tutaj przyszła, żeby się w tym rozpływać, w tym bezkresie. Ona to zna, ona... To nie to, że dla niej to jest nuda, ale nie po to ona tutaj jest. Ona po to przy, przy, przywarła, znaczy przywarła, no w pewnym sensie przywarła do tego ziemskiego skafandra. Um, ona w nim jest. Um, ona sobie go wybrała, żeby, żeby móc tworzyć. To jest dosłownie to, jak e, kosmonauta ubiera specjalną, specjalny strój, który pozwala mu e, przemierzać kosmos. Tak samo dusza przybrała ten skafander, aby móc przemierzać Ziemię, aby móc tutaj mm, robić fikołki w powietrzu, ale nie tak jak kosmonauta w kosmosie, tylko po prostu rękami tworzyć, rękami, słowami, wszystkim tym, co przekuwa się w materię, tworzyć rzeczywistość, namacalną rzeczywistość. To jest ta zabawa duszy, dla której ona tutaj istnieje. I trochę mnie zaczyna to wszystko uwierać i, i, i śmieszyć, jak ludzie mówią, żeby z tego wszystkiego rezygnować, bo mi się wydaje, że my nie z tego mamy rezygnować. Mamy rezygnować z tego, z tej ciemności, z tego kłamstwa, wychodzić z tego kłamstwa, z tej nieświadomości, w których, w której zapomnieliśmy właśnie, że po to tu jesteśmy. Mamy wychodzić z tego, kiedy ktoś, coś na zewnątrz mówi nam, co mamy tworzyć. Poprzez sianie lęku i czarnowictwa i tego wszystkiego, że ziemia taka jest i nic się nie da z tym zrobić, to jest na ziemi takie i takie, koniec, kropka. Czyli ta przestrzeń, w której dusza miała związane ręce i powiedziano jej, ten plac zabaw jest już taki, nic z nim nie zrobisz. Dusza po prostu bawiła się tym, co już było, ale nie po to ona tutaj